Siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kresu. Tak, bez kina. Coś źle szwankuje, a ze mną jest Patryk.
Siemanko.
Dobra.
Ej, weź jeszcze raz.
<laughs> Siemanko, ja jestem Kresu, dzisiaj bez kina też szwankuje, a ze mną jest Patryk. Patryk, przywitaj się, nie bij mnie, proszę!
Siemanko.
Proszę, nie bij mnie! Zostaw mnie.
Dobra.
No, dzięki. A więc tak, słuchajcie. Jest to pierwszy odcinek, tak mamy itemek, gdyż zaczęliśmy troszeczkę wcześniej tutaj grać. A mi coś się działo i było trudniej kręcić, tak? Nic nie powiesz, ależ ty jesteś. Słuchajcie.
Tak.
A więc tak, czekajcie, ja wam coś napiszę na czacie, ale nie dam entera.
A wiesz, że zobacz. Zobacz, co to będzie.
Tak, wiem. Ale nie teraz.
Dobra, ja buduję domek.
Dobra, to ja idę kopać.
Idź, rolniku.
Właśnie od rolników. <laughs> A więc co, odcinki będą trwały po 15 minut. 15 minut, tak, dobrze mówię? Dobrze.
Tak.
Znaczy coś takiego, może więcej, może mniej. Wszystko zależy. I co? No, będą trwały po 15 minut. Jak się seria nazywa?
Murzyńskie Survival.
No właśnie. Mudżyński! Ty Mudżynie jeden. Dobra, a więc co? Słuchajcie, właśnie widzieliście, co, no wiecie, co ja tam napisałem i takie tam. Dobra, to może pójdę kopać. Słuchajcie, nikt nie musi się o tym dowiedzieć, znaczy on się i tak dowie, bo na nagraniu. Chyba że mnie nie ogląda.
Nie mam ser.
No. A więc co? Domek tam buduje ten Patryk. Patryk. I co?
Mhm.
Nie no, słuchajcie, jest nawet to jest mój pierwszy odcinek z głosem, tak. Bo tamte były bez głosu, heheszki. Znaczy z muzyką i były w przyspieszonym tempie, a ten parkour to był w zwolnionym tempie.
No ale dobra. No, słuchajcie, wiecie co? Mam mały pomysł. Kurde. Nie patrzcie na to.
<laughs>
Wiecie co? Wiecie co?
Nie.
Muszę coś zrobić. Coś zrobić muszę.
Kupę.
Skąd wiedziałeś? Skąd wiedziałeś o kupę?
No weź się. Ty na waniszu jesteś, Paweł.
Tu nie ma wanisza.
No przecież widzę, jak nie burzysz. Co za ty?
A może jestem na potce?
No to, no nawet.
<laughs>
Ty!
Dobra, dobra. Przestańmy się wydurniać, bądźmy mądrzy, przynajmniej mamy buteleczkę wody. To wiecie co, ja idę się czegoś napić, bo tak pracować na sucho. O kurde, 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 kurde. Dedam! Dedam, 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 dedam.
I dobrze.
Nie, dedam!
Nie?
Fuck you!
Szkoda. Czy jednak?
Serio robisz wszystko, żeby mnie poniżyć? Na serio?
Aha.
Fuck you! Jest. Jest, jest. Będę robił wszystko, żeby cię poniżyć. Tak jak ty mnie. Zabiję tego kościotrupa, bo chcę ciebie zabić, a nie mnie. Fuck! Fuck! Dedam! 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 Zginąłem! Aaaa! Żartowałem. Diamenty, gdzie są diamenty? Jak mi się nie chce kopać diamentów, bo diamenty są diamentowe. Patryk!
Mhm.
Nie, nic. Ale mów coś tak więcej, bo tak wiesz, tak to jest trochę na sucho, powiem ci.
Co on słucha?
No to tak na sucho, jak ty nic nie mówisz, no.
No co on mówi?
Nie wiem, opowiedz historię, zaśpiewaj.
Ej, serio? Ty zacząłeś robić kopalnię pod naszym domem? O Boże.
Nie pod naszym domem.
No przecież widzę, jak się kopałeś.
Nie wiem, gdzie robiłem kopalnię, gdzieś robiłem. Dobra, w każdym razie. Żelazo! Żelazo! Ohohohoho.
Jej, będę już miał seta. Nie, no, żartuję. Pytanko.
Chyba z game moda.
Mamy węgla. Szkoda, że mleka nie wolno dać do takich małych buteleczek, widzicie? Do takich buteleczek, bo jakby się dało, to by było fajne tak. Wiecie, tak idziesz sobie do krowy, bierzesz mleko, wypijasz i pycha. Mamy węgla, bo idę robić kilof żelazny.
Mamy.
Ile creeperów jest? Teraz brakuje mi tylko tutaj takiego małego creepera.
Ty tak, no, nie bij.
No właśnie, agar. Agar popep. Sydek, sydek.
Jak to zrobić?
Sydek. O, co trzeba wywalić? Masz drewno.
Nie. A mam. Chodź.
Już nie potrzebuję. Znalazłem sobie.
Nie to nie.
Brakuje ci tu jednego klocka.
Gdzie kloc?
No patrz, tutaj nie masz. Tu, widzisz? Tu.
Gdzie?
Tu.
Gdzie? No ty!
Drewna nie było. Co ty chciałeś, żebym robił wszystko na sucho, na sucho, na sucho? No właśnie.
<laughs> Mokry.
Właśnie, wolę na mokro.
Słoń tą dupę.
Czerwone i burę, i burę chwycili za...
Ej, kto to śpiewał? Na tym. Ej, no.
No, ktoś na tym, czekaj, idolu.
Ej, to był fokus!
No, to było czerwone i burę, i burę chwycili z... La, la, la. Uciekam do gwiazd. Uciekam, gdzie jest mój świat. Czerwone i burę, i burę chwycili za... Burę? Jak to było? Kurde, czemu to jest tyle much?
No szkur... Ej, patrz! Ten ząbowleśniak! Zrób z niego normalnego typa. Enderman, Enderman! O, Enderman, Enderman! Enderman, Enderman, Enderman. Klepa! Sklepie typa, sklepie typa, sklepie typa. Sklepałem go!
Wypadam po serduszko.
Jest! Jest!
Jest stary, spadłem.
Jest! Jest! Co, nie zginąłeś?
Nie! Ej, goni mnie cztery creepery.
Jest!
Zombiaki.
Jej!
I... Szkielet! Creeper! Nie! Szkielet! Trzy! Nie! Zrób dzień!
A jak się robiło to ostatnio alchemiczne?
Team SSD. Dawaj!
Co?
Zrób dzień!
To co zrób?
Ja mam pół serduszka. I nie dają krowy. Pająk! Dzięki! No tak spieprz. <laughs> Byś to widział, jak na pół serduszka spieprzę. Enderman. Nie.
Zabij Endermana, zabij dzida, zabij dzida. Zabij dzida. Trudne sprawy, głupie muchy.
Creeper!
Haha!
Gdzie ja jestem?
Tepaj. Tepa i tepa, tepaj.
Ja nie dam wszystkie item.
Co? Będziesz musiał coś znaleźć, dam ci stak kobla i wydostaniesz.
Jak się to wychodzi?
Czekaj, masz tu staka kobla.
Szybko!
<laughs>
Ja go wziąć nie mogę. O.
Niebieskie i burę, i burę chwycili. Za burę, za burę. Kto cię dzisiaj posunie? Tak dokładnie jak ja. Nie, ja tego nie będę śpiewał. Ej, zaśpiewaj piosenkę, Patryk. Do uspokojenia.
Creeper. Creeper buchnął.
Dzisiaj je
Kolejny.
rozpierdoli dzisiaj cię. Ty jesteś sobie jak rozetka, a ten creeper jest jak zwierz.
Co?
Wypierdalaj.
Dobra, mam. Połowę.
Ja te creepery buchałem.
To cię dzisiaj wybuchnie. Tak dokładnie, jak ja. Ej, mam spawner, mam spawner! No, bez kitu, nie mam jak go zabezpieczyć. Ja nie mam pochodni. Stary.
Ty nie zrób kupy.
Bez kitu.
Z kitem.
Jest. Po robocie. Będzie stać nas na chyba na jedno TNT. O, może na więcej, może na więcej. Bo TNT jest ważne. Czekaj. C, spawner, kosuteki. Umiesz robić to? Eksploty?
Tak, umiem.
To zrobisz. Ej nie, już jest początek serii, a my już mamy takie rzeczy. Ogarniasz to?
Z game moda.
No dupa. Jakby było z game mody, to ja bym sobie wziął całe diaksy.
Jakbyś to widział. Ja uciekałem i miałem pół serduszka i w ostatnim momencie mi creeper wybuchł.
No. A wiesz, gdzie jest dom?
Co?
Wiesz, gdzie jest dom?
No wiem, tepaj.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
No ale ja wiem.
To zaznacz tam checkpointa czy coś. To cię dzisiaj. Tak dokładnie jak ja.
No.
O lol. Dedam, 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 dedam.
Enderman.
Czekaj, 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 szybko, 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 zapiszę sobie kordy. Minus 2, 0, 3, 4, 9, a minus 5, 2, 7, 0, 2, 7, 6, 2.
Sorry, miałem telefon.
Jej. Lol, bez kitu. TP minus 2, 0, 3, 4, 9, minus 5, 2, 7, 0, 2, 7, 6, 2.
Tylko dajcie. Commands generic double. Czekaj, dobra, ja szybko, ja wiem, gdzie to jest, mniej więcej. LOL. Fuck.
A padłeś?
No! Przez Endermana. A wiesz co najgorsze? Że nie dam rady się tepnąć tam, gdzie to było, bo miałem perełkę jedną. O Jesus. Czekaj. Fuck you.
Na game modzie.
Szybko!
Unsub.
Szybko! Wiesz, jakie ja rzeczy miałem? Miałem tyle żelaza. No masakra. To masakra. God damn it. Szybko! Czekaj, dobra, szybko, szybko, szybko. Gdzie to było? Gdzie to było? Super! Nie wiem, gdzie to było. O. Jest! Jest, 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 jest! Yeah, baby! Mam 19 żelaza. Mega żelazo. Mam jedną perełkę.
To ładnie.
O stary, ja się wystraszyłem. Ej, emerald!
Co?
No!
Emerald czy Enderman?
Emerald! To cię dzisiaj. Tak dokładnie jak ja. W ogóle co ja śpiewam?
Nie wiem.
Ty pytaj co, bo ja ci nie powiem. Złoto jest! Jeszcze tylko troszkę złota i będzie na koksy. Ej, zaraz będziemy mieli seta. To znaczy ja będę.
Za rok?
Zaraz.
A.
Bo ja już mam 25 żelaza. A ty?
To ładnie.
O lol, spadłem. Zginąłem.
Ja, żartowałem. Ej, a redstone zbierać? Na obsydianarkę.
Na pewno, na pewno.
Na obsydianarkę! Ej, właśnie zrobimy obsydianarkę?
No.
To by było nie głupie.
A ile już jest odcinek?
Co?
Ile odcinek?
Trwa?
No.
10 minut.
Ile?
10 minut.
O, to jeszcze chwila.
Kolejny emerald. Jej. A tu się dub, a tu się dub okazuje, że jakieś 20. A ja what the fuck, ile renderowania.
No.
Ej, ale bez kitu, wiesz, jakie to jest głupie zaskoczenie? Ja tak miałem nie jednym odcinku. Kiedyś. Na starych kanałach. Taki dup, myślę, 15 minut. O, no. Ej, nie chcę ci nic mówić, ale to chyba już trwa z 30 minut.
Ile?
Jest jakieś 30 minut. Dobra, słuchajcie, to co to na to na koniec? Tylko ja się do ciebie tepnę. Alex. No i ładny domek. No to chodź tu, chodź tu. Mam skina! <laughs> Słuchajcie, to a więc tak, na razie trzymajcie się. Kamerował Kresu, jutro, jeżeli będziemy kręcili.
Tak.
No to ty będziesz kręcił. Link do jego kanału będzie w opisie, do Patryka kanału. I jutro spodziewajcie się na jego kanale odcinka. <laughs> Dobra, więc narka. Kreso.
Cześć.
No.